Cześć, jestem Damian, a jeśli jesteś ósmoklasistą, to zachęcam Cię do obejrzenia tego filmu. Jestem uczniem Zespołu Szkół Technicznych w Pile, popularnego mechanika, w klasie informatycznej. Najpierw nauczymy Cię, jak zbudowany jest komputer. Potem poznasz podstawy sieci oraz to, jak nimi administrować. Następnie przejdziemy do baz danych oraz programowania aplikacji. Na sam koniec nauczysz się podstaw grafiki i designu. Jeśli chodzi o systemy, nauczycie się tutaj administrować zarówno Windowsem, jak i Linuxem. Poznacie wiele języków programowania, m.in. PHP, Pythona, C++, JavaScript, CSS i HTML. Z baz danych głównie nauczycie się MySQL-a. Uczymy się nie tylko teoretycznie, ale też praktycznie. Mamy 7 pracowni informatycznych, w których możemy wykorzystać praktycznie naszą wiedzę. Współpracujemy z wieloma firmami, do których możemy iść na praktyki i staże, ale najszerszą współpracę utrzymujemy z Mirumi, Quad, Terk i Signify. Chodząc do mechanika, szansę będziecie mieli uzyskać certyfikat CCNA Akademii Cisco. Na pewno będzie on atrakcyjną pozycją w waszym CV. W trakcie nauki będziecie mieli okazję uczestniczyć w różnych programach realizowanych przez naszą szkołę. Jednym z nich jest Erasmus+, w którym możecie wziąć udział i wyjechać na przykład do Bolonii we Włoszech lub do Ostrawy w Czechach. Szkoła świetnie przygotuje Was do egzaminów zawodowych oraz do matury. Najlepszym tego przykładem jest uzyskana przez naszą szkołę srebrna oraz złota tarcza dla najlepszych techników. Po więcej informacji wpadajcie na nasze social media. Jesteśmy na Instagramie, Facebooku, YouTubie, TikToku i Twitterze. #kochammechan. Wybierz dobrze, wybierz mądrze, wybierz mechanik.